Zodiakalny Baran, listopad 2020. Witam wszystkich spod tego znaku na moim kanale Tarot moimi oczami. Kochani, rozłożyłam dla Was karty w krzyżu celtyckim na miesiąc listopad, aby zobaczyć, jaka będzie Was w tym miesiącu otaczała energia. Wiadomo, że czasy mamy ciężkie, trudne, to co dzieje się na świecie, co dzieje się w naszym kraju. Nie są to warunki sprzyjające, ciężko nam się żyje. No ale cóż, trzeba jakoś żyć, prawda? Trzeba pokonywać trudności dnia codziennego. Kochani, już Wam mówię, w jakiej tutaj jesteście energii, wy zodiakalne barany. Jaka jest tutaj pierwsza karta. Wchodzicie, jesteście już w takiej energii, bo już mamy listopad. Jesteście w energii karty maga. Nie wiem, czego tutaj może dotyczyć ten mag, ale wydaje mi się, patrząc na pozostałe karty, to odnoszę takie wrażenie, że tak jakby ktoś chciał lub powrócił z przeszłości i chce ponownie wejść w wasze życie tutaj. Wydaje mi się, że rozmyślacie tutaj też nad nowym początkiem, ale do rzeczy i po kolei. Karta maga. Co ona tutaj nam pokazuje, co ona mówi? To jest początek, to są nowe możliwości, to jest też czas działania, ale też wielka odwaga, asertywność, siła woli, no pewność siebie także, ogromna wiedza i także tutaj podjęcie ryzyka, to jest też komunikacja z innymi. W takiej będziecie energii, będziecie tak jak gdyby mieli wszelkie możliwości w tym miesiącu do stworzenia sobie odpowiednich warunków. Tylko teraz, czy to na polu zawodowym, czy w relacjach z innymi, czy w partnerstwie, właśnie w związkach, zobaczymy.
Co jest na wyzwaniu tutaj? Dlaczego ten pustelnik, skoro jesteście w energii maga, mając wszelkie tutaj atrybuty, wszelkie możliwości do jakiegoś nowego początku, do zainicjowania czegoś, to tutaj na wyzwaniu jest ten pustelnik u Was. To jest takie, wydaje mi się, że będziecie starali jak gdyby zagłębić się w swoje życie, w przeszłość i zaczerpnąć trochę nauki właśnie z doświadczeń z przeszłości. Zwracacie się tutaj właśnie w przeszłość, chcecie tutaj poszukać prawdy, co się wcześniej wydarzyło. Ten pustelnik, on tutaj jest na wyzwaniu. On będzie tutaj właśnie w tym miesiącu wyzwaniem. To jest też, będziecie chcieli uzyskać pewną mądrość, znaleźć ją w sobie i wydaje mi się, że tutaj no trochę tak zagłębicie się w siebie, będziecie chcieli być może znaleźć dla siebie trochę czasu i udzielić sobie tutaj odpowiedzi, dlaczego pewne zaistniałe sytuacje, wydarzenia, zależności zaistniały w tym czasie listopada, że coś zadziewa się takiego, że no ja muszę sobie to na spokojnie wyjaśnić, prawda, zagłębić się i wyciągnąć te wnioski właśnie z przeszłości. Do czego wy będziecie dążyć? Co was będzie stabilizowało? Tutaj jest król kielichów. Wydaje mi się, patrząc tutaj na rozkład tych kart, to będziecie tutaj podejmować pewne tutaj jakieś decyzje i będziecie w sposób taki bardzo dojrzały i odpowiedzialny Jak gdyby pójść naprzód, ale z taką jednak pewnością, jakby zachowując dla siebie pewne, zostawiając dla siebie pewne uczucia, nie okazując tych uczuć innym. A już Wam mówię dlaczego. Na niedalekiej przyszłości macie kartę szóstka kielichów, czyli to jest karta powrotu kogoś z przeszłości. To są wspomnienia, to jest wracanie do przeszłości i to jest też radość ze spotkania kogoś właśnie z przeszłości. To jest też gotowość do wybaczenia, to jest związek przyjacielski, tęsknota też za rodziną i dzieciństwem, ale to jest też tutaj taka, powiedziałabym też, bratnia dusza, z którą kiedyś mieliście dobry kontakt, dobry układ i tutaj właśnie ktoś wydaje mi się, że powraca do Was z przeszłości i Wy teraz macie problem, bo z kolei w głowie u Was, w myślach, Wasza przestrzeń mentalna będzie tutaj, no, jest pokazana karta głupca, czyli to jest też jakby pójście w nowy początek, to jest taka czerpanie radości z czegoś, co jest nowe, coś, co jest nieznane, a no też tutaj ma się taką wiarę w siebie, w sens życia, że wiele dobrego mogę doświadczyć. Ale kochani, co jest na przeszłości, co odeszło do przeszłości, a co jeszcze może mieć wpływ tutaj na Was w tym miesiącu. Jest karta siódemki mieczy. Nie wiem, czy dotyczy to związków partnerskich, czy kogoś Wam bliskiego, kogoś, kogo może zraniliście w przeszłości, z kim kłóciliście się, gdzie były pewne kłamstwa, pewne podstępy, oszustwa.
I teraz no, też mogła być jakaś zdrada. I teraz tutaj w tej szóstce kielichów, gdzie w niedalekiej przyszłości, dajmy na to, czy w połowie miesiąca, czy pod koniec miesiąca, albo może już się to zadziewa, że ktoś pokazuje się, ktoś wraca z przeszłości, wchodzi w wasze życie. I teraz wy z tego powodu możecie mieć jakieś wyrzuty sumienia i zaczynacie tutaj no, myśleć logicznie, o co w tym wszystkim chodzi. Dlatego tutaj na wyzwaniu ten pustelnik, który on sobie tutaj oświetla tą drogę, prawda, patrzy tutaj na tą latarenkę i chce sobie rozświetlić, rozjaśnić daną sytuację, co tak naprawdę ma się wydarzyć, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. To jest takie, będziecie dużo rozmyślać, zagłębicie się w siebie i będziecie tutaj no, dużo medytować nad tym, będziecie dużo, dużo rozmyślać, ale wydaje mi się, że będziecie chcieli tak na spokojnie odsunąć się od ludzi i pomyśleć spokojnie, wyciągnąć rzeczywiście tą naukę z tych doświadczeń, z przeszłości, co tak naprawdę się wydarzyło. Tutaj właśnie powiedziałabym, że jeśli chodzi o całą tą energię tutaj, o cały ten listopad, to wy będziecie go odbierać, będziecie się tutaj czuć jako zwycięzcy. Jest karta szóstki buław. Dotrą jednak do Was dobre wiadomości i tak jakby poczujecie się, że odnieśliście pewne zwycięstwo. Z dumą, z radością i z taką pełną odpowiedzialnością zawrzecie pokój. Wydaje mi się, że z tym kimś, kto właśnie wraca z przeszłości, z kim mieliście tutaj do czynienia wcześniej, prawda, gdzie ta karta siódemki mieczy, ona tutaj pokazuje to, co było na przeszłości, jakie zdarzenia, jakie zależności występowały w przeszłości właśnie w tej siódemce mieczy, być może no, zdrada, podstęp, kłótnia jakaś, jakieś kłamstwa, Być może były też to puste słowa bez pokrycia, które i działania, które nie przynosiły rzeczywistych efektów. No i teraz musicie niestety tak pomyśleć logicznie w tym pustelniku. Musicie się tutaj uspokoić właśnie, bo wchodząc z taką energią maka, gdzie tutaj no mak może wszystko, prawda? To ten pustelnik na wyzwaniu, on troszeczkę tak będzie was jak gdyby wyciszał. Będziecie potrzebowali takiego wyciszenia. Ale tutaj jednak dojdziecie wniosku, że następuje jakiś punkt zwrotny w waszym życiu. Coś zacznie się dziać takiego, że poczujecie tutaj tak jak gdyby no, wasze marzenia zaczęły się tutaj, wasze życzenia zaczęły się spełniać, że to, o czym wcześniej myśleliście, to wreszcie może się w tym czasie zrealizować, prawda? Ale co chcę powiedzieć? Tutaj co idzie z otoczenia, jak otoczenie was też będzie postrzegało w tym miesiącu. Jest karta Królowej Mieczy. Nie wiem, być może tutaj zjawia się osoba w takiej energii Królowej Mieczy. Raczej no, jest to kobieta intelektualistka, władająca sprawnie słowem, dojrzała osoba, no i niezależna kobieta, ale też doświadczona przez życie. I ona tutaj troszeczkę jakby no, będzie pokazywać też, że jednak no, żeby nie przekraczać tutaj jej granic i będzie troszeczkę asertywna, albo w ogóle otoczenie całe tutaj w tym czasie, czyli pewne sytuacje, ludzie, którzy będą was w tym czasie otaczać, czy też właśnie urzędy, instytucje, możecie mieć tutaj do czynienia z takimi osobami. Ale wydaje mi się, że właśnie tutaj może powracać właśnie w takiej energii ktoś Do waszego życia z przeszłości. Królowa Mieczy, to idzie z otoczenia, albo być może jeśli, to pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i musicie już sobie tutaj dopasować, bo nie z każdym będzie rezonować, czego to będzie dotyczyło, czy bardziej tutaj pracy, pola zawodowego, czy relacji międzyludzkich, czy właśnie tutaj partnerstwa, związku, że to tutaj ta pozycja, to co jest właśnie, co idzie z otoczenia, że ta królowa mieczy, że to może właśnie taka osoba w takiej energii do Was tutaj powracać. No i kochani, co jeszcze tutaj chcę powiedzieć, że wynik końcowy, jak będziecie wychodzić z miesiąca listopada, wchodząc w kolejny, będziecie wychodzić w energii karty Rydwan. To jest arkan wielki, czyli nastąpi jakieś przyspieszenie, jakieś będziecie podejmować jakieś tutaj już no, decyzje, to jest pokonanie też trudności życiowych i to jest no, nowy etap, będziecie wchodzić w nowy etap, tak jak tutaj właśnie, gdzie w magu wchodzicie w takiej energii, macie w głowie tutaj tego głupca, czyli też nowe początki, ale no, żeby to nie były jakieś posunięcia głupie kroki, czyli będziecie też tutaj dużo, dużo nad tym rozmyślać, prawda? Czyli jak tutaj uzyskać tą radość życia, ten optymizm i tutaj mieć tą wiarę w siebie, żeby być może, żeby nie zaprzepaścić też kolejnej tutaj okazji, jaka Wam się nadarza w tym czasie, bo tutaj właśnie też będziecie odbierać tutaj całą siebie w takiej energii tej szóstki buław, czyli tutaj jako zwycięstwa takiego właśnie i zawarcia pokoju, czyli taki jak gdyby szczęśliwy powrót, może właśnie przywitanie kogoś, prawda, tego ktoś, kto wraca z przeszłości, czyli taki punkt zwrotny w waszym życiu. Tutaj ten głupiec w głowie, tutaj ten pustelnik na wyzwaniu i tutaj jeśli chodzi o tą kartę końcową, ten rydwan, który daje takie możliwości. Ale kochani, to też może być, jeśli chodzi tutaj, co dla poniektórych zodiakalnych baranów, to też może być tutaj, jeśli chodzi o pracę, o pole właśnie zawodowe, może też Wam szykować się jakiś wyjazd, gdzieś trzeba będzie wyjechać, gdzieś udać się w jakąś podróż, może to być też wyjazd służbowy, ale niekoniecznie, może to Wy będziecie chcieli wyjechać, może dostaniecie zaproszenie od osoby, która pojawi się z przeszłości w tym czasie listopada u Was i wyjdzie właśnie z jakimś tutaj no, zaproszeniem, z czego Wy będziecie się tutaj bardzo, bardzo cieszyć. I tutaj z kolei ta karta dziewiątki kielichów, gdzie to jest też i gościnność, to jest stabilność emocjonalna, to jest spełnienie życzenia, to ona tutaj Wam pomoże, ale żeby po prostu no, zrealizować tutaj te swoje życzenia, te zamierzenia i chęć pójścia w nowe, to co macie w myślach, może rzucenie się po raz kolejny na tą głęboką wodę i aby sprawy no, przyspieszyły, to jednak no, zbierzecie tutaj tą energię i ruszycie po swoje. Wydaje mi się, że tak tutaj odbieram tą energię. Ale no, tak jak mówię, pamiętajcie, że musicie sobie to dopasować do siebie. Każdy z Was mniej więcej wie, w jakiej już jest energii, czy takie wydarzenia już są w Waszym życiu, że ktoś może już się pojawił w Waszym życiu i to będzie od Was wymagało właśnie podjęcia pewnych decyzji, tak ustawienia się w takiej, tak wykorzystać te swoje możliwości tutaj w tym magu, no, aby jednak te życzenia się Wam spełniły, prawda? Tym bardziej, że tło czytania jest tutaj karta Królowej Denarów, czyli to jest taka energia Kobiety na stanowisku praktycznej, majętnej, przywiązanej do wygody i dobrobytu, ale to jest też no, namiętna i wrażliwa tutaj energia. To jest też bezpieczeństwo finansowe. To już też musicie sobie sami dopasować, czy macie do czynienia z kimś takim, z taką energią, z osobą właśnie, jeśli chodzi tutaj o tą królową denarów, czy w ogóle sytuacja będzie dla Was taka, że poczujecie takie bezpieczeństwo finansowe, taki tutaj no, spokój, gdzie będziecie w tym czasie listopada odczuwać tutaj no, ten spokój, takie będziecie chcieli zachować to przywiązanie do wygody i do dobrobytu. Także pamiętajcie, bierzcie z tego czytania, na ile to z Wami rezonuje. Nie wiem, odbieram takie wrażenie, że jest to troszeczkę takie chaotyczne i sprzeczne z Waszym tutaj charakterem. Jeśli chodzi o zodiakalne barany, to czytanie, ale no, patrząc też na tą królową mieczy, tą kartę, to co idzie z otoczenia, to co może się zadziać na ten czas, to no może też będziecie chcieli być asertywni i też może bronić tutaj swoich praw i granic, jeżeli ktoś będzie chciał tutaj no, w sposób taki, powiedziałabym, używając pewnego może podstępu i jakiejś manipulacji, bo też taka historia tutaj może być, że to możecie zostać zmanipulowani przez kogoś, kto wraca z przeszłości i będzie chciał tutaj no, nadużyć waszego zaufania i będziecie jednak tutaj no, rozmyślać, czy warto, czy nie warto, wszystkie te za i przeciw, prawda? Jeżeli na przeszłości, zwłaszcza jest tutaj ta karta siódemki mieczy, gdzie właśnie były pewne kłótnie, podstępy, kłamstwa, prawda, zdrady. Nie wiadomo, czy was zdradzano, czy wy zdradzaliście, prawda?
No i teraz zacząć czas myśleć bardzo, bardzo logicznie przy tym pustelniku tutaj. On Was tutaj wręcz wzywa, żeby wyciągnąć właśnie te wnioski, właśnie czerpać naukę z doświadczeń z przeszłości, aby no, ponownie nie wejść w coś, co mogłoby Was zranić. Tym bardziej, że tutaj pod spodem jeszcze w tle czytania jest trójka mieczy, czyli zranione serce, rozstanie, rozwód, zdrada, no i rozczarowanie partnerem, czyli to jest też tutaj taka możliwość. Także to już sami będziecie wiedzieli, czy to będzie chodziło o współpracę na polu zawodowym, czy jakieś tutaj szykują Wam się wyjazdy służbowe, czy podróż właśnie do osoby, która jest bliska Waszemu sercu, czy to osoba przyjeżdża do Was, czy właśnie będziecie gościć taką tutaj osobę, czy Wy będziecie goszczeni. No to tutaj też taka jest energia, ale wy nie do końca tutaj pokażecie, nie odkryjecie tutaj swoich prawdziwych uczuć względem zaistniałej czy sytuacji, czy do danej osoby, jeśli chodzi o relacje, o związki, o partnerstwo, czy tutaj właśnie o te pewne zależności, jeśli chodzi o pole zawodowe, o pracę. Ale no powiedziałabym, że będzie jakieś przyspieszenie, coś ruszy tutaj z kopyta, będzie jakiś nowy możliwość, nowe możliwości, nowych początków z kimś się już znacie. No i zapewne też jakieś tutaj sytuacje już, które też zaistniały w przeszłości. Ale pamiętajcie, żeby też być asertywnym, żeby pozostać jednak w tej swojej energii i z takim logicznym, bardzo umysłem podejść, prawda, do tego wszystkiego, no żeby jednak ten punkt zwrotny w życiu przyniósł Wam dobre wiadomości, a nie złe. Także, kochani, to taka energia wypływa z tych kart dla Was, zodiakalne barany, na czas listopada 2020 roku. Jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo proszę o subskrypcję mojego kanału, o łapki w górę, jak i o komentarze, za które będę Wam tutaj bardzo, bardzo wdzięczna. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. No cóż, to tyle od moich kart Tarota moimi oczami tutaj. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się cieplutko, dbajcie o siebie w tym trudnym czasie, który jest tutaj trudny dla nas wszystkich. I do kolejnego usłyszenia. Cześć!